Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Minecrafta, ale jesteśmy na takim zwanym serwerze, gdzie mamy swoje bazy i tego typu, ale jest to serwer taki spokojniejszy niż na przykład Anarchia GG albo tego typu, gdzie możesz swój hung ulepszać, na przykład większy mieć hung, ale tam jak ktoś coś budujesz, no to nikt nie może ci tego zniszczyć. No to w dzisiejszym odcinku mam już, bo ja już mam diamentowe rzeczy, bo już zacząłem w to grać i 10 koła mam w maksymalnych ilościach. Ale jesteśmy teraz w Australii. Szukam jakichś opuszczonych baz, żeby znaleźć jakieś ten super rzeczy. No, raz już zauważyłem. Dobra, tutaj mamy to, to mi się przyda. Nawet nie wiem, co to jest, ale no lepiej, żeby to było, a nie było w mojej bazie. Dobra, wyjdźmy. Okej, jesteśmy na tylko No, podróżujemy po świecie, jak widzicie, no wcale tutaj widać, że ktoś grał po tym świecie. No. Szukam jakichś super rzeczy, ale nie wiem, czy znajdę coś. Chociaż jedzenie potrzebuję. Skąd ja wezmę jedzenie? Muszę zajrzeć gdzieś, żeby poszukać jedzenia. Uuu. Zniszczony zamek, albo jeszcze w budowie. Może coś tu jest? O, pustka. Idźmy dalej. Tu jakaś wieża i tego typu. Dobra, idziemy dalej. Musimy coś poszukać, ale nie wiem, co za bardzo mam już poszukać. Ech. Dobra, zjedzmy sobie marchewki. Trzy ostatnie marchewki, to ostatnie nasze jedzenie. Okej. Dyn, dyn. A zaraz wam pokażę moją bazę.
O, tutaj ktoś sobie zbudował bazę. O, fajna. Ciekawe, czy to opuszczona, czy nie opuszczona. Ja, o. Widać, że chyba nie jest zbytnio opuszczona. No, nie opuszczona. No, to znaczy, że nie możemy tutaj nic zrobić. Nic, bo po prostu tutaj fajna baza ktoś zbudował. No, fajna. Musiał się trochę namęczyć. No, ja wczoraj zacząłem w to grać i już mam diamentowe itemy, gdy no na starcie dostajesz żelazne itemy z jakimiś enchantami, ale i dostajesz 25K, a była promocja na... Ja, ile... Spadaj. Ja, dwóch creeperów. Ja jeszcze jeden, no dobra, ja stąd spadam. Muszę zjeść. O nie, o, zostały mi dwie ostatnie. Dlaczego? A, my dlatego, że jak ci mówiłem, ale musiałem napaść na domek, a robo. No dobra, tutaj mamy jakiś spider bazę. Wow, co za struktury. Nigdy takiej struktury to ja nigdy nie myłem. A ja dopiero co. Mam jakąś jeszcze bazę. Mam, nie. Zbudowałem tam jakąś bazę. Poczekajcie. A no tak, bo muszę coś zerknąć. Okej. Bo muszę sprawdzić, bo mi jakiś kolega podstawił, że to są te kordy, ale powiedział, że to była jakaś opętana. Powinno być to na tych kordach. Dobra, nie jest to oszustwo. Dobra, ja nie chcę cobblestone'u. Bo cobblestone muszę przepalić, potem z kamienia stworzyć te kamienne cegły. I tego typu. Bo tam już sobie rozbudowuję. Wejdźmy do góry. No nie, chyba mi się bloki skończą. Dobra. Ostatnie bloki. Opa, jesteśmy. Dobra. O, tutaj już na pewno nie jest opuszczone. Ale jak oni mają te, że takie duże? Ja muszę skądś wziąć. Pewnie 10 tysięcy coś widziałem, ale nie wiem. Tutaj coś może być. O, jest jakieś zejście. U, nie chcę iść tam. Bo mogę zrobić takie coś hardkorowe. Hop. A mogą tam być jakieś fajne. Oła. Skrzynki. Nie, to kopalnia. Aha.
Nie wiem, po co tu szłem. Zero sensu. Tam coś dalej jest, ale nie chce mi się. Dobra, chodźmy do góry. A nie, dobra, teleportujmy się od razu do mojego miasta. No co jest? O. O, to jest moja baza. Mamy tu farmę. I tutaj chyba ktoś siedzi. Muszę sprawdzić kto. Ktoś siedzi i tam na dole kopie. I dziwne. Chodźmy do niego. Zjedzmy coś. Może będzie wojowo albo pokojowo. <laughs> A ja nie chcę zbytnio wojowo. A tu ma wejście do kopalni. O. Przepłyńmy, przepłyńmy prosto do niego. Wyszedł z gry. <laughs> Co za typ? <laughs> Wyszedł z gry. Dobra, teleportujmy się do miasta. A, okej, dobra. Teleportujmy się na spawn. Myślę, żeby pójść znowu do Australii, ale chcę zajść chyba, no tak, chcę zejść do sklepu. Tutaj muszę coś sprawdzić. O, no właśnie, o to mi chodzi. No, ile mam tego? Ja, 64 za 4K. No to teraz to mam trochę zapas jedzenia tego. Dobra, chodźmy. Pomyślmy, do Australii. Dobra, chodźmy do Europy, bo ja tam też mieszkam, ale pomyślmy, ale też dużo ludzi mieszka w tym North America. Chodźmy, zobaczmy może tam. Jakieś opuszczone bazy. O ja, co to jest? Co za serwer? Przecież tutaj nic nie trzyma się kupy. To jest po prostu jakby meteoryt albo grawitacja przestała nagle działać i potem znowu przyszła do normy. Ale fajne. Welcome to bunkier 100, 100, 100. Okej, Anglik. Dlaczego ja tu nigdy nie mogę znaleźć Polaka? Dlaczego? Dlaczego nie mogę znaleźć tu żadnego Polaka? Tego to już nie wiem. Ech, jakbym chciał grać na innych serwerach. Ale dobra. Lećmy dalej. Zobaczmy. To się ledwo co już da chodzić. Już nieraz padłem w jakieś trapy.
Który bym nie chciał bardzo. Znowu napotka się jak zimowy biom. Nie wiem, czy chcę siedzieć dalej na tym. A, mam wykupioną hero, dzięki temu będę mógł przemieszczać się tak. Bo na starcie w serwerze możesz się przemieszczać tylko w dwóch krajach. I tak to nic. Teleportujmy się teraz do mojej bazy. Dobra, teleportujmy się na spawn. Dobra, zobaczmy. Dobra, nie na spawn. No dobra, zobaczmy, co jest na netherze. Bo ja potrzebuję expa nazbierać trochę. No ej, przecież dopiero co weszłem, no co już mnie palicie. No nie, no co to jest? O, tutaj na pewno nie znajdę dobrych tych. Przydałoby się tutaj tak zwana elytra. Albo tego typu. Dobra, nie chcę mi się chyba tutaj tu siedzieć. Lawa, lawa, sama lawa. Żadnych mobów. Jeszcze ten piasek dusz. Ech. Mamy 6K, okej. Ech. Dobra, teleportujmy się. Chodźmy do spawna. A tu, a dobra, no to chodźmy tutaj, zobaczmy, co to jest. O, dobra, teleport. O! Co jest, co jest? O. A, tu inni gracze też grają, a. Okej. Dobra, wejdźmy. Ja, o, okej, oni mnie nie biją. O ja, dobra, jest super, bo tego gracza biją. Ale on ma tyle HP. Dobra, nie chcę mi się bić. A ciebie mogę? Ło. No jak bloki nie można stawiać? No co to jest? Aha, z wyspy spadłem. Super. Mów, że jak zginiesz w tej wyspie, to nie traci swoich rzeczy. To jest trochę OP. Ach, nie chce mi się tam na razie iść. Potrzebuję jakichś dobrych itemów, żeby tam iść. Co my tu jeszcze mamy w sklepie? A co to jest? Znaczy, stój. Są tutaj takie coś jak Diamond? Nie, tutaj są o, luksusy różne. Tu mamy swój profil. Mamy. Claim Direct. Okej.
Aha! Czyli tutaj mogę odbierać nagrody, no. No tego nie wiedziałem. Dobra, idźmy do Australii. Pewnie zastanawiacie się ciągle, dlaczego chodzę do Australii. Powiem wam, tutaj znalazłem różne fajne opuszczone ten. Ale poczekaj, muszę sprawdzić jeszcze. Bo przecież mam ten hero rank, to powinienem też z niego dostać. No co jest, no? Tu, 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 tu. Super, no. Co to jest? Znowu. Okej. Co zdobyłem? I gdzie to jest? Bo coś muszę teraz otworzyć. Dobra, dziwne. Halo? Halo? Gdzie to jest to, co mam otworzyć? No bo nie wiem. Halo, halo. No dobra, nie wiem, gdzie to jest. Tutaj nie ma nic do otwierania, nic. Tu mam to klikasz B, V, A, climb portal, climb. No nic nie ma. Celestine, open valves, open entrance, a open valves. A może vaults? Co to będzie? Może tu jest te skrzynki? Okej, sprawdźmy. A, okej, czyli tu mogę włożyć swoje rzeczy. No i po prostu je tutaj jakby przytrzymać. O, tu mam. Co to jest? Okej, co ja dostaję? Jakieś zęby rekina. Czekajcie. Okej, mam zęby rekina. Dziwne. Dobra, zobaczmy, jak to ścina drewno. Ej, lepiej, lepiej. A kamień umie ściąć? Nie za bardzo. Co tu jest? O, łóżko. Fajnie. To mi się podoba. Dobra, wezmę jeszcze łóżko dla mojego kolegi, który czeka chyba na mnie w bazie, nie wiem, ale jeszcze go nie spotkaliście i tego typu.
Dobra, chodźmy do bazy mojej. To zobaczycie. Dobra. Nie pokazywałem wam jeszcze bazy. Powinienem na samym początku. Tutaj buduję powoli moją bazę. Tu mam bomby, bo na bambusy też zarabiam. Oraz, no taka fajna baza. 11 tych, o, tego typu, jak tu widzicie od razu, no to jak to mogę sprzedać, to mogę gdzieś już zarobić, ale to taki przypadkowy. Włóżmy tutaj jeszcze zęby, bo tu mam legendarne, a nie wiem dokładnie, co to znaczy. Okej. Dobra. Dajmy węgiel, bo chcę jeszcze przypalić. Bruk. Dobra, na razie niech się przypala. Tylko czym jeszcze mogę przepalić? Poczekajcie. Sprzedam. No co ja robię? Poczekaj. No. Włóż to połowę i sprzedaj tam. No dobrze. Dobra, gdzie to teraz jest? Tu. 3,6. I pyk. Dobra. 39,6 zł. Tak za 11 sadzon drewna, no to mi to pasuje. Chociaż wolę jeszcze zostawić w razie W. No nie, to się zacina, bo nie da się tędy przejść. Dobra, mam kamień. Czym jeszcze mogę przepalić? Błotem? Nie, nie mogę. O, mogę krzemieniem? Bo krzemień jakoś pali krzesiwo. No to halo. A krzesiwo mogę przepalić? Nie, a nożyczami, bo to jest ten. Też nie. Sadzonkami mogę pewnie. Bo kto nie pali sadzonkami, no. Trzeba sadzonkami przepalić. Dobra, wyjmij ten ostatni węgiel. I teraz tak, czy mogę? Nie, nie mogę. Mhm. Łóżkiem? O, przecież to z drewna! Typowa logika Minecraft, nie możesz przepalić nożyczami z łóżkiem, chociaż to jest bardzo przypalne. Dobra, wyjdźmy z Arminosa. To jest moja farma górna, muszę to sprawdzić. Nie, tu mam tylko jedno drewno. Wiadro wezmę. Liśćmi można przepalić. No tak, liśćmi. Jak to liśćmi nie da się przepalić? No co to jest? Okej, przepal mi jeszcze drewnem.
Ja nie mogę. No tak, ty nie mogę przejść. Uwaga. Ech, to mnie zablokowało. Okej. Dobra, jestem. Z cemkami mogę, patykami też mogę. Ale nie chcę zbytnio. No tak, mchem jeszcze mogę. Właśnie. Mchem, bo to przecież liście jakby, ale ten. Takie. No powinno się palić, no nie gadajcie, że się nie pali. No jak? No wytłumaczcie mi, no jak? Mam jeszcze drewno. Poczekaj. Zrób te drewno na deski. Rzuć te deski. Weź to. W craftingu. 16. Dobra, muszę zrobić tutaj tę ścianę. No dobra. Czyli wszystko tutaj zrobione. O. Cześć. Dzień dobry. Czym panu pomóc? Dobra, jakiś gościu. Wybudujmy tę ścianę. Pewnie Anglik. A, to jest mój kolega. <laughs> Pomyliłem mojego kolegę z jakimś typem. Dobra, mam jeszcze 4. No nie! Co to jest? Okej. Łóżko. Pyczek, pyk. O, tak. Teraz mogę iść spać. Nie, po prostu ustawić sobie spawn pointa. Żebym się ciągle na tym spawnie nie pojawił. Jeśli tak to jakoś tak. Dobra, dwóch graczy jest. League. Dobra, tam jeden mój kolega idzie chyba budować gdzieś bazę, mówił? 8 kamienia. Ech. Może to jest zniszczyć. Dobra.
Dobra, wyjdźmy na górę. Gdzie on poszedł? Mówi, że gdzieś obok mnie będzie budował bazę. Nie wiem dokładnie gdzie, ale no może... O, tu jest. Aha. O, dobra, udajmy, że... O, węgiel. Dobra. Weźmy jeszcze tego kamienia chociaż. Gdzieś tu bazę buduje? Dziwne. Dobra, creeper mnie goni. Nie, no chyba nie, za mnie robicie. Jak dwa creepery naraz? Aha, tutaj nie mogę wejść, bo ma zamknięte. Dobra. Dobra, mam jeszcze tego kamienia. 12. Może uda nam się jeszcze zbudować. No nie. Woda. Odejdź, wodo. O. No i ile jeszcze tego będzie? No jak ja tego nie wytrzymam. Daj mi ten blok. Daj mi ten blok. Ja... Szybko, szybko. Okej, jeszcze tu. Dobra, woda. Okej. Dobra, kamienia już nie mam. Idźmy jeszcze do pieca. Mamy jeszcze kamień. 7. Okej, 4 kamienie. Tutaj chyba nie wystarczy i tak. Chyba.
No dobra. Okej, on nic nie napisał. Bo my się tabliczkami porozumiewamy, bo nie mamy jak inaczej to zrobić. Ale dobra, kochani, my chyba już będziemy kończyć powoli, żegnać się z odcinkiem. Ja tylko to drewno tutaj posiedzę. No to pa, widzowie.